Hej, oddech. Na razie nie musisz robić nic. Po prostu słuchaj, to się wydarzy, ta osoba znów zacznie cię szukać. Nie dlatego, że błagałeś, nie dlatego, że wymuszałeś, ale dlatego, że poczuła. Poczuła ciężar nieobecności, brak twojej spokojnej, mocnej, szczerej obecności. Zajmie to czas i trudno będzie to przyznać, ale ona to zrozumiała. Straciła cię w momencie, gdy pomyślała, że będziesz tutaj na zawsze. Teraz rozumie, że to nie była pewność, to była decyzja, twoja decyzja. A ty byłeś tam, gdzie mogłeś. Byłeś lojalny, byłeś prawdziwy, a ta odległość otworzyła przestrzeń do refleksji. I choć ona stara się iść naprzód, coś ciągle przyciąga z powrotem. To, co mieliście i co wciąż macie. Ponowne spotkanie nie przyjdzie z gotowymi obietnicami ani idealnymi przeprosinami, ale przyjdzie. I rozpoznasz to w jej oczach. Na razie dbaj o siebie. Nie zapominaj o sobie. Hej! Zostań tu chwilę. Dziś nie chodzi o rady, ani o przebaczenie, ani o udawanie, że nie zabolało. Dziś chodzi tylko o ciebie. O to, co znosiłeś milcząc, podczas gdy wszystko tam się rozpadało. Podczas gdy udawali, że nic nie czuli, ty nosiłeś w sercu głośne milczenie. Prawda jest taka, ta osoba wróci. I nie dlatego, że prosiłeś, płakałeś czy czekałeś, to dlatego, że pozostałeś, gdy nikt inny by nie został. To dlatego, że twoja nieobecność zaczęła krzyczeć głośniej niż obecność kogokolwiek innego. I to jest kłopotliwe. Głęboko w sobie, nawet jeśli stara się zaprzeczać, wszystko wraca. Chwile, rozmowy. Noce, kiedy czas zatrzymywał się tylko dla was, a to, co wcześniej wydawało się zbyt pewne, by to podważyć, teraz stało się pytaniem, które nie daje spać. Wiesz o tym? Czujesz to. Mimo całego zamieszania, mimo prób podążania naprzód, jest coś, co nieustannie ciągnie cię w tył. Pewność, że to nie była tylko kolejna historia. Była inna, była prawdziwa. Ale nie romantyzuj. Nie zapominaj, jak bardzo się zgubiłeś, próbując utrzymać kogoś, kto nie zawsze umiał zostać. Ile to bola, że wysiłek był jednostronny, że dialog zamieniał się w kłótnię, że czułość przeradzała się w roszczenie. Nie wymyśliłeś aś to nic. Chciałeś aś tylko minimum wzajemności. Problem polega na tym, że druga strona uczy się tylko wtedy, gdy przegrywa. Kiedy odczuwa na własnej skórze pustkę, którą zostawiła. A teraz zaczyna to rozumieć. Nie zostałeś aś zapomniany, a zostałeś aś przypomniany, a w milczeniu.
Ta osoba nie żyje w spokoju. Udaje uśmiechy, wypełnia rutynę, ale chowa się w swoich własnych żalach. I nawet otoczona rozpraszaczami nic nie wypełnia. Bo gdy to, co się traci, jest prawdziwe, reszta staje się frustracją z prób odwrócenia uwagi. Nie zniknąłeś aś, zostałeś aś znaczącą nieobecnością. Zostałeś aś tą pamięcią, która nie przemija, która niepokoi, która ciąży. I nie łudź się, to wróci. Ale nie dlatego, że musi. Wróci, bo wybierze powrót, bo w końcu zrozumiało, co miało. A co z tobą? Będziesz w tym samym miejscu? To jest ta część, której nikt ci nie mówi. Spotkanie może się wydarzyć, ale ma sens tylko wtedy, gdy ty również się zmienisz. Jeśli zrozumiesz, że miłości się nie błaga, obecności się nie żebra, a twoja wartość nie zależy od uznania kogoś, kto długo nie potrafił zobaczyć. Urosłeś aś w milczeniu. Ręce. Podczas gdy on, uciekał od emocjonalnych odpowiedzialności, ty stawiałeś aś czoła swoim bólowi. Podczas gdy on, zajmował się innymi, ty odbudowywałeś aś swoje kawałki. Podczas gdy on starał się wymazać to, co przeżyliście, ty akceptowałeś aś z bólem, że nadal czujesz. Ta odwaga, którą miałeś, aś ona zmienia. To nie była słabość, to była siła, to był wybór, to była opór. A teraz jesteś inny A, bardziej jasny A, bardziej wybredny A, pełniejszy A. I to właśnie spowoduje największy wpływ w czasie powrotu, bo ona znajdzie kogoś silniejszego, kogoś, kto nie czeka, kto nie błaga, kto nie potrzebuje połówek, kogoś, kto dokładnie wie, czego zasługuje. Będzie bolało? Tak. Bo prawda, że nie jest łatwo spojrzeć na kogoś, kogo kochamy i dostrzec, że uczucie wciąż istnieje, ale dynamika musi być inna. Nie da się ożywić przeszłości, która cię zraniła, tak jakby nic się nie wydarzyło. Jeśli chcesz wrócić, będziesz musiał odbudować. A odbudowa to praca. Boli, wymaga poświęcenia, gotowości, odwagi, ale jeśli to jest wzajemne, jeśli jest szczere, może warto spróbować. Tylko że teraz to ty decydujesz. Przeszedłeś aś przez wszystko, co miało się wydarzyć. Płakałeś aś więcej niż powinieneś, aś. Trzymałeś aś mocno, podczas gdy wszystko wymykało się z rąk. I mimo to poszedłeś aś dalej. Teraz to twój czas, aby spojrzeć z spokojem. Zadać sobie pytanie, czy wciąż tego chcę? Czy to ma sens? Ta osoba się zmieniła, czy wróciła tylko dlatego, że tęskniła za strefą komfortu, którą oferowałem, M?
Uważaj. Są ludzie, którzy wracają tylko po to, by nie zobaczyć cię idącego naprzód. Są tacy, którzy wracają z egoizmu, a nie z miłości. Są tacy, którzy mylą tęsknotę z żalem, więc obserwuj. Nie oddawaj wszystkiego znowu. Tym razem musisz być bardziej racjonalny, niż chciałby twój serce. Musisz słuchać słów, ale zwracać dwa razy większą uwagę na czyny. Ponieważ obietnice męczą i już zmęczyłeś aś się słuchaniem, że tym razem będzie inaczej. Pytanie nie brzmi już, czy ona wróci. Pytanie brzmi, czy wciąż chcesz zostać? Przyzwyczaiłeś aś się do życia z bólem. Budziłeś aś się dniami bez chęci do wstawania, ale wstawałeś aś. Kładłeś aś się spać z uciskiem w piersi, ale się nie poddawałeś aś. Nie tylko przetrwałeś aś nieobecność. Rozkwitłeś aś pośród niej. A teraz co z tym zrobisz? Nie spiesz się. Ale też nie akceptuj mniej niż zasługujesz. Kto wrócił, musi pokazać, dlaczego zasługuje na pozostanie. Musi się zaangażować. Nie z pięknymi słowami, ale z konsekwencją, z troską, z prawdą. Bez gier, bez unikania odpowiedzialności, bez manipulacji emocjonalnej. Nie jesteś już tą samą osobą, która została porzucona. A jeśli ma być nowe rozpoczęcie, niech będzie w nowym miejscu. Nie w starym miejscu, gdzie zraniły cię i prosiły, abyś to zrozumiał, a wraca. Ale być może już jest za późno, a może przyjdzie w odpowiednim momencie. W tym, kiedy w końcu zrozumiesz, że to ty możesz dokonać wyboru i że teraz decyzja należy do ciebie. Dbaj o siebie. Kiedy ten moment nadejdzie, nie zapomnij, kto przetrwał nieobecność, nie może zaakceptować byle jakiej obecności. I wtedy się dzieje, przychodzi powiadomienie. Imię, którego nie widziałeś tak długo, pojawia się na ekranie. Serce przyspiesza, ale nie biegniesz, czujesz, ale się nie poddajesz. Weź głęboki oddech. Patrzysz na tę krótką wiadomość, bez pogrubień, bez dramatyzmu, bez wielkości, tylko cześć, co słychać? Słabe, prawie bez odwagi. Jak ktoś, kto wraca, nie wiedząc, czy wciąż ma miejsce. Jak ktoś, kto wraca, testując grunt, ale już nie jesteś tym samym człowiekiem. I to cześć nie ma już tej mocy, jaką miało kiedyś. Oczywiście chcesz odpowiedzieć. Chciałeś tego, prawda? Albo myślałeś, że chciałeś. Bo teraz, przed tym, na co tak długo czekałeś, coś blokuje. Myślisz, czy ta osoba rzeczywiście zrozumiała? Czy tylko poczuła ciężar czasu i nieobecności? Czy wróciła, bo dojrzała? Czy tylko dlatego, że nikt inny nie zaoferował tego samego schronienia? Trzymasz palec przed wpisaniem, zamykasz oczy, pamiętasz wszystko. Ciszę, zniknięcia, wymówki, poczucie porzucenia, nawet będąc razem.
Teraz trzeba nie tylko wrócić. Trzeba wyjaśnić, trzeba się postawić, trzeba zasłużyć na przestrzeń, o którą się prosi. Decydujesz się odpowiedzieć, ale nie z niepokojem, nie z tą potrzebą, która wcześniej zdominowała twoje reakcje. Teraz odpowiadasz z trzeźwością, z obecnością, z pewnością. Mam się dobrze, a ty? Prosto, realnie, czysto. Po drugiej stronie następuje pauza. Odpowiedź jest dłuższa. Mówi o tęsknocie, o żalu, o wspomnieniach, ale nie dotyka tego, co ważne, dlaczego była ta odległość. Odpowiedzialność za nieobecność, błędy, które nigdy nie zostały omówione. I wtedy zdajesz sobie sprawę, osoba wróciła. Ale być może jeszcze nie wróciła gotowa. Gotowa, by zmierzyć się z tym, co spowodowała. Gotowa, by odbudować na podstawie tego, co zniszczyła. Gotowa, by usłyszeć wszystko to, co musiałaś przemilczeć. Nie chcesz usłyszeć, tęskniłem za tobą. Chcesz usłyszeć, zrozumiałem, co cię zraniło. Nie chcesz pustych obietnic. Chcesz zaangażowania w prawdę. Chcesz patrzeć w oczy i widzieć zmianę, a nie tylko pozory. Bo kto cię raz źle ukochał, może znowu cię zranić. A ty już nie masz miejsca na miłości, które ranią i potem żądają przebaczenia. Ponowne spotkanie ma sens tylko wtedy, gdy jest prawdziwe. Proponujesz rozmowę. Twarzą w twarz, bez filtrów, bez rozproszeń, oczy w oczy. Chcesz zobaczyć dyskomfort, chcesz zobaczyć, czy podejmie wyzwanie, czy wytrzyma usłyszeć to, co wcześniej odrzucał. Spotkanie ma miejsce i kiedy się patrzycie, jest tam wszystko. Przeszłość, uczucia, ból, tęsknota, strach. Głos drugiej osoby drży. Pojawiają się usprawiedliwienia, ale odpowiednich słów nadal brak. Słyszysz? Szanujesz, ale nie dajesz się oszukać. W środku wypowiedzi dostrzegasz, ta osoba tęskni za tobą, ale może nie wie, jak dbać o twoją obecność. Chce wrócić, ale nie wie, jak zostać. Chce zacząć od nowa, ale nie zrobiła wewnętrznej pracy, by to osiągnąć. A ty, która tak bardzo pragnęłaś tego powrotu, teraz stoisz przed nim, nią i nie czujesz już tej samej pilności. Czujesz czułość, czujesz współczucie, ale już nie czujesz potrzeby, bo nauczyłaś się żyć bez. A kto nauczy się żyć bez, nie zaakceptuje byle jakiego powrotu. Wstajesz, patrzysz z determinacją i mówisz to, co być może druga osoba nigdy nie wyobrażała sobie usłyszeć. Ciężko mi, ale nie mam już miejsca na połowiczne uczucia. Cisza, oczy szeroko otwarte. Prośba o więcej czasu, więcej szans, więcej wysiłku.
Ale teraz jesteś w innym czasie. W czasie, w którym miłość nie wystarczy, jeśli nie jest wzajemna. W czasie, w którym obecność musi iść w parze z szacunkiem. W czasie, w którym najpierw wybierasz siebie. I wtedy odchodzisz. Nie z zemsty, ale z dojrzałości. Żegnasz nie drugą osobę, ale dawną wersję siebie, która akceptowała mniej niż zasługiwała. A co teraz? Co zrobić z tym końcem, który zdaje się być połowiczny? Idziesz dalej, silniejsza, bardziej świadoma, wiedząc, że miłość, którą czujesz, nie zniknęła, lecz zmieniła swoje miejsce. Teraz żyje w tobie, w sposobie, w jaki o siebie dbasz, w tym, jak wymagasz więcej, w odwadze, by nie zadowalać się powrotem kogoś, kto się nie rozwinął. A jeśli pewnego dnia ta osoba wróci inna, cała, trzeźwa, gotowa, być może będziecie mogli przeżyć inną historię. Ale jeśli to nigdy się nie zdarzy, już zrobiłeś aś to, co najtrudniejsze, wybrałeś aś siebie, mimo że kochałeś aś kogoś, kto nie potrafił cię odpowiednio kochać. Odchodzisz, nie z gniewem, ani z żalem, lecz z świadomością, że w końcu zrozumiałeś naś, że miłość, która bardziej boli niż daje komfort, nie może być przymuszana. Tym razem nie ma trzaskania drzwiami, nie ma krzyków, nie ma desperacji, jest cisza. I w głębi serca ulga, której nie chciałeś aś przyznać, ale ją czujesz. Spędziłeś aś tyle czasu, czekając na ten moment, myśląc, jak to będzie. Czy uda ci się wybaczyć, czy serce przyspieszy, czy zastygnie. A teraz, gdy to przeżyłeś, aś, to, co zostaje, to coś innego. Pokój. Nie ten pokój, który pochodzi od drugiej osoby, ale ten, który rodzi się, gdy dostrzegasz, że wybrałeś aś, siebie. Nawet wciąż czując, nawet wciąż pamiętając, nawet z subtelną chęcią, by wszystko było inaczej, ale nie było. I teraz wiesz, że nie musisz już na tym polegać, by iść naprzód. On zostaje. Siedząc, nie wiedząc, jak zachować się. Patrzy na ciebie tym spojrzeniem, które wie, że przegrało. Nie straciło tylko miłości. Straciło ostatnią szansę. Bo wróciłeś, aś, by powiedzieć, co musiałeś, nie by zaczynać od nowa. Wróciłeś, aś, by zakończyć cykl z godnością, z jasnością, z czystą duszą. Teraz idziesz do przodu. Z wszystkim, co poczułeś, aś, ale bez dźwigania ciężaru stania w miejscu. Tygodnie mijają i jak każda blizna, niektóre wspomnienia wciąż bolą. Ale idziesz dalej, śpisz lepiej, zaczynasz naprawdę się śmiać, wracasz do planowania, nie by zapomnieć, lecz by żyć.
Patrzysz wokół i dostrzegasz, że świat się nie zatrzymał. Ty również nie musisz już zatrzymywać się dla nikogo. Niektórzy pytają cię, czy wrócili. Inni mówią, że tak pasowaliście do siebie. Ale jednak nie masz już ochoty się tłumaczyć, bo nikt nie wie, co przeżyłeś, aś w cieniu. Nikt nie czuł nocy, w których płakałeś, aś w ciszy, trzymając telefon, czekając na znak, który nie nadchodził. Nikt nie słyszał przerwanych rozmów w milczeniu. Nikt nie widział, jak się rozpadłeś, próbując wyglądać na dobrze. A teraz, gdy jesteś w porządku, nie musisz nikomu nic tłumaczyć. Wygrałeś, tak. Nie z powodu dumy, ale dlatego, że przetrwałeś gaś wątpliwości, że trwałeś daś dalej, mimo braku odpowiedzi, że odbudowałeś daś swoją strukturę, nie robiąc hałasu. I to teraz, w tym miejscu jasności, zaczyna kształtować się nowy rodzaj miłości, z samym A, sobą. Uczysz się lubić być sam A, nie czując się samotnym A. Podejmować decyzje z przyjemności, nie z potrzeby. Rozpoznawać swoje ograniczenia i nie przekraczać ich dla nikogo. To w tej nowej przestrzeni, czystej, jasnej, silnej, może pewnego dnia pojawić się ktoś. Ktoś, kto nie przychodzi, by wypełnić lukę, ani by sprawić, że zapomnisz, co się wydarzyło, ale by budować od nowa, bez strachu, bez cienia, bez połówek. A jeśli ta osoba nie przyjdzie? W porządku, bo teraz wiesz, kochać to wybór. Ale kochać siebie to pilne zadanie. Wróciłeś, aś, wszystko powiedziałeś, aś, wszystko poczułeś, aś i odszedłeś, aś. Nie dlatego, że nie chciałeś aś już, ale dlatego, że zasługiwałeś aś na coś, czego tamten jeszcze nie potrafił zaoferować. Dziś już nie czekasz, przygotowujesz się, rośniesz, kwitasz, a jeśli miłość znów zapuka do drzwi, będziesz wiedział albo wchodzi w całości, albo nie wchodzi wcale. Jeśli dotarłeś, aś, tutaj, wiesz, prawdziwa miłość zaczyna się, gdy decydujemy się nie porzucać siebie. Nie każdy powrót zasługuje na nowe początki. Nie każda tęsknota uzasadnia upór. Czasami największym aktem miłości jest odejście, nawet kochając, nawet pragnąc. Teraz to ty. Przeszedłeś aś przez ból, przetrwałeś aś milczenie, stawiłeś aś czoła powrotowi i zrobiłeś aś to, co musiałeś aś. Utrzymałeś aś się na nogach. Bardziej świadomy, a bardziej cały, a bardziej swój, a.
Jeśli ta historia dotknęła cię w jakiś sposób, skomentuj poniżej, czy przeszedłeś aś przez spotkanie, które nie było już twoim miejscem? Gdzie teraz żyjesz tym dylematem? Porozmawiajmy w komentarzach. Jest wiele osób, które czują to, co ty i czekają, aż ktoś to wyrazi słowami. Podziel się tym wideo z kimś, kto potrzebuje tej prawdy. Może to jest dokładnie to, czego ktoś szuka, aby mieć odwagę, by iść dalej. I oczywiście, jeśli to ma dla ciebie sens, zasubskrybuj nasz kanał, bo tutaj rozmawiamy o tym, co naprawdę ważne. Zostaw lajka, aby pomóc temu materiałowi dotrzeć dalej i napisz w komentarzu, czy zdecydowałbyś się na nowy start, czy wybrałbyś siebie jeszcze raz? Do zobaczenia następnym razem. Do tego czasu dbaj o siebie, w środku i na zewnątrz.